Opowiem Ci co nieco o piętrach. Posiadanie piętra oznacza, że możesz zmieścić dwukrotnie więcej klientów. Oznacza to również, że dostarczenie potrawy na górę trwa dłużej. A nic tak nie denerwuje klienta jak zimna zupa. Zobaczmy, jak można skrócić czas dostarczenia potrawy. Kliknij LPM na podłogę kuchni, aby kontynuować. Teraz kliknij LPM na panel wnętrz. Zauważyłeś, że panel wnętrz pokazuje teraz wyłącznie przedmioty związane z kuchnią? Panel wnętrz uwzględnia jedynie przedmioty związane z danym pomieszczeniem. Twoja kuchnia posiada prawie wszystkie sprzęty, których potrzebujesz, ale brakuje jeszcze kilku urządzeń. Jednym z nich jest winda kuchenna. Znajdź windę kuchenną wśród obrazków sprzętów kuchennych i umieść ją w dostępnym pustym miejscu, a następnie kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować. Dobrze. Skoro jesteśmy w kuchni, przyjrzyj się sprzętom kuchennym dostępnym w panelu wnętrz i przeczytaj ich opisy.
Zwróć szczególną uwagę na stół na potrawy. Każda restauracja potrzebuje przynajmniej jednego takiego stołu, z którego kelnerzy odbierają posiłki. Jeżeli o nim zapomnisz, goście nie otrzymają zamówionych dań. Tres à table posiada już jeden taki stół w kuchni, więc nie musisz dodawać kolejnego. Pamiętaj jednak, by umieścić stół na potrawy w każdej kuchni, którą urządzasz. Kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować. Teraz idź na górę, klikając LPM na przycisk W górę, w dół. Znajdź górny wylot windy kuchennej. Jeśli klient je na górze, tam właśnie zostanie dostarczone z kuchni jego zamówienie. Winda jest bardzo wygodna i zwykle skraca czas dostarczenia potrawy o 50%. Teraz przyjrzyjmy się innym obiektom w interfejsie sprzętów. Teraz kliknij LPM na przycisk Stoły i krzesła. Zobaczysz dostępne aranżacje małych zestawów stołowych. Patrzysz na możliwe kombinacje ustawień krzeseł i stołów dla tego typu restauracji. Podświetlony przycisk wskazuje zestaw stołu z dwoma krzesłami, razem z określeniem komfortu, opisem i ceną. Dodajmy kilka zestawów. Dodawanie zestawów stołowych przypomina dodawanie dekoracji umieszczanych na podłodze. Pamiętasz to z pierwszego spotkania, prawda? Gdy skończysz dodawanie krzeseł i stołów, kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować. Dostępne są też zestawy stołów z czterema krzesłami dla większych grup gości. Kliknij LPM na podkategorię Duże zestawy stołowe. Zobaczysz dostępne opcje. Wybierz zestaw i umieść go na podłodze. Lepiej jednak dodawać te same kombinacje krzeseł i stołów, by zachować konsekwencje wystroju. Gdy skończysz dodawanie większych zestawów, kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować. Jeżeli nie zauważyłeś, niektóre obiekty, zwłaszcza zestawy stołowe i sprzęty kuchenne, posiadają zarówno niebieskie, jak i zielone linie pomocnicze. Niebieskie oznaczają przestrzeń, w której poruszają się klienci i personel. W tej przestrzeni nie możesz umieszczać innych sprzętów ani dekoracji. Oto podstawowa zasada. Jeśli nie możesz umieścić obiektu w restauracji, spójrz na wiadomość pomocy, która wyświetli się na górze ekranu.
Gdy skończysz zapełniać pomieszczenie krzesłami, stołami i dekoracjami, kliknij LPM na przycisk menu przepisów, by kontynuować. Przejrzyj kilka przepisów i zwróć uwagę na pole Wymaga. Widzisz, jak przy każdym przepisie zmieniają się ikonki? Oznaczają one potrzebne do sporządzenia potrawy sprzęty kuchenne. Zielone tło mówi, że masz już je w swojej kuchni. Czerwone, że musisz je dodać, zanim zabierzesz się do przygotowywania danej potrawy. Kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować. Wybierz przepis na naleśniki Marcy z listy deserów. Wymaga on użycia robota kuchennego. Jeżeli masz zamiar umieścić w menu ten wyśmienity deser, musisz zaopatrzyć się w robota. Inaczej szef nie będzie w stanie przyrządzić deseru. Upewnij się, że masz wszystkie niezbędne urządzenia. Teraz idź na dół. Muszę ci pokazać coś jeszcze. Kliknij LPM na podłogę kuchni. Robot kuchenny musi stać na stole kuchennym, więc umieść go tam, podobnie jak kuchenkę mikrofalową. Gdy skończysz rozmieszczać sprzęty kuchenne, kliknij LPM na przycisk menu przepisów, aby kontynuować. Zobaczmy, jak możesz zmienić jakość potrawy. Widzisz kolumnę podstawowe składniki? To domyślne ustawienia dla każdego przepisu. Domyślna jakość składników dla wszystkich przepisów wynosi 3 gwiazdki i jest to maksymalne notowanie dla podstawowych składników. Możesz zmienić jakość składników. Najpierw najedź kursorem na gwiazdki wybranego składnika. Zobaczysz szare okno wokół gwiazdek oraz lewą i prawą strzałkę. Klikając na nie możesz podnosić i obniżać jakość składników. Gdy skończysz, kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować. Pewnie zastanawiasz się, po co obniżać jakość przepisu. Po pierwsze, jeżeli twoja restauracja nie ma wysokich notowań, a ty przygotujesz pierwszorzędne potrawy, klienci nie będą chcieli płacić wysokich cen. Podobnie gdy w restauracji z wysokimi notowaniami będziesz serwował kiepskie potrawy, klienci zaczną narzekać na niską jakość potraw. Należy więc dostosować jakość potraw do notowań restauracji. Może spróbujesz? Zmień jakość potraw tak, by notowania przepisów wynosiły 1,5 gwiazdki. Im więcej masz restauracji przeznaczonych dla rozmaitej klienteli, tym częściej musisz dostosowywać jakość przepisów. Ułatwia to polecenie Kopiuj przepis. Gdy skończysz dostosowywanie przepisu, kliknij LPM na przycisk Kopiuj przepis. Nie zapomnij dostosować ceny w menu, aby odpowiadała jakości potrawy. Gdy skopiujesz przepis, kliknij LPM na przycisk Dalej, aby kontynuować.
Doskonale. Wiesz już, jak skrócić czas dostarczania potraw na stół, jak zmienić jakość składników i korzystać ze sprzętów kuchennych. Umiesz też urządzić lokal. Masz już działającą restaurację. Gratuluję. To była długa droga. Twoje zadanie obejmuje osiągnięcie miesięcznego dochodu 40 tysięcy dolarów i zapewnienie, by 50% zamówień było dostarczanych na czas. Masz 3 miesiące, by je wykonać. Powodzenia!